Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o hipokryzji w naszym polskim rządzie. I to nie dotyczy się tylko jak nigdy, bo zazwyczaj taką hipokryzją wiało od strony lewej bardziej, chociaż od prawej też, ale od lewej bardziej, przynajmniej bardziej mi się rzucała w oko. A tutaj jeśli chodzi o hipokryzję anty-antidotumową, to ja się śmiałam, jak czytałam, nie? Także może pośmiejecie się ze mną razem. Kto się nie zaantidotumował i się do tego nie przyznaje, zapraszam kochani, dowiemy się za chwilę. <laughs> Uwaga! Szczepionkowi hipokryci wśród polityków. Choć politycy obozu władzy publicznie namawiają do antidotumowania, to część z nich sama antidotumowania unika. Wynika z ustaleń Onetu. Dyscyplina panuje jedynie wśród konstytucyjnych ministrów. Wszyscy są zaantidotumowani. Antidotum nie przyjęła natomiast część wiceministrów. Niezaantidotumowani są też ważni ludzie z PiS i jego otoczenie, na przykład wiceszef partii Antoni Macierewicz, czyli pozwolę sobie przytoczyć słowa pana ministra Niedzielskiego, osoba w podeszłym wieku, osoba zagrożona śmiercią z powodu Maurycego, osoba w najwyższej grupie ryzyka. Prezes TVP Jacek Kurski. Niezaantidotumowany. Przechorował Maurycego raz czy dwa, nie pamiętam ile razy, ale on był chyba zakażony, prawda? Żyje. Też pan po 50 na pewno, koło 60 chyba ma, nie? Ile lat ma Kurski? Ile lat ma Kurski? 55 lat, a wygląda starzej. No ale już chyba też znajduje się w tej grupie ryzyka. Nie? Niezaantidotumowany, widuje się z ludźmi na scenie, w TVP, na koncertach, sylwestrach. Jest okej, jest spoko, nie? Ale sędzia Trybunału Konstytucyjnego, Krystyna Pawłowicz też się nie zaantidotumowała, a ona już ma chyba ze 100 lat. Tato jest w grupie największego ryzyka. Ile osób jeszcze musi umrzeć, byśmy zrozumieli, że czas najwyższy na zaantidotumowanie? Pytał kilka tygodni temu premier Mateusz Morawiecki. Nasze ustalenia pokazują, że to pytanie powinien w pierwszej kolejności... Aha. Ustalenia Onetu pokazują, że to pytanie powinien w pierwszej kolejności skierować do swoich kolegów z partii i rządu. Sprawdzono, czy przedstawiciele świata polityki, zwłaszcza obozu władzy, reagują na wezwanie premiera. Ponieważ część nie odpowiedziała na pytania, zweryfikowaliśmy ich antidotumowania w państwowych bazach znanych jako EWP oraz SEPIS.
Ciekawe. Ewidencja wjazdu do Polski EWP jest zbiorem, w którym Straż Graniczna umieszcza informacje kontaktowe osób powracających do kraju z zagranicy objętych obowiązkową kwarantanną. System ten jest również wykorzystywany do przetwarzania danych osób podlegających obowiązkowej kwarantannie lub izolacji i osób, dla których wystawiono zlecenie testu. Z kolei SEPIS to po prostu system ewidencji Państwowej Inspekcji Sanitarnej, czyli baza sanepidu. Uwaga! Ustalono, że zaantidotumowani są wszyscy konstytucyjni ministrowie. Większość ma na koncie już po 3 dawki, tylko jeden z ministrów przyjął jednodawkową szczepionkę Johnson & Johnson. W pełni zaantidotumowani są także wszyscy urzędnicy zajmujący ministralne stanowiska w kancelarii prezydenta, a także wywodzący się z PiS marszałek Sejmu Elżbieta Witek i wicemarszałek Ryszard Terlecki. Nieco inaczej jest stopień niżej w rządowej drabinie, czyli wśród wiceministrów. W bazie zaantidotumowanych nie ma na przykład wiceministra finansów Piotra Patkowskiego. Chciano go zapytać, czemu się nie zaantidotumował, ale nie chciał odpowiedzieć skubany. Żadnej odpowiedzi nie uzyskano też od innego członka rządu, wiceministra funduszy i polityki regionalnej Jacka Żalka. Nie było go jeszcze, 18 stycznia jeszcze go nie było w bazie zaantidotumowanej. Także jeśli będziecie zweryfikowali taką bazę, to pamiętajcie, że Żalka to chodzi o datę 18 styczeń. W kierownictwie PiS nie wszyscy są zaantidotumowani, swoje dawki przyjęli. Kaczyński oraz Błaszczak, Kamiński i Morawiecki. W bazie zaszczepionych nie ma za to Beaty Szydło, Antoniego Macierewicza. Beata Szydło przysłała jednak swój belgijski certyfikat. Aha, antidotumowała się w Parlamencie Europejskim, dlatego nie ma mnie w polskiej bazie. Swoją drogą uważam, że ten system trzeba ujednolicić w Unii Europejskiej. No, generalnie trochę lipa, nie? Że do takich danych mają wszyscy wgląd, chociaż fajnie, że możemy zweryfikować polityków, którzy się zaantidotumowali. Tylko szkoda, że Onet zrobił to bardzo stronniczo, no bo napisał artykuł o hipokryzji pisowskiej, tak, że się Pawłowicz i Macierewicz nie zaantidotumowali i tam inni, Patkowski. Chociaż nie, Patkowski może, bo już dla dzieci też zrobili antidotumy. Także no, uważam, że trzeba byłoby jeszcze zweryfikować, co byłoby śmieszniejsze, stronę lewą, czyli KO, PO, Lewicę. Ci, co najgłośniej krzyczą o antidotumowaniach, bo jeszcze by się okazało, że osoby, które tak najgłośniej krzyczą o tym, żeby ich się zaantidotumować, nie są zaantidotumowane. No i tak, tak jak mówiłam, szkoda, że nie zweryfikowano z każdej partii wszystkich na wyższych stanowiskach i niższych stanowiskach, żebyśmy mieli taki jasny pogląd, które osoby się nie zaantidotumowały, żebyśmy wiedzieli, jak to wygląda. Ja nadal czekam na informacje od Rzecznika Praw Dziecka, czy jego dzieci są już zaantidotumowane, bo jak wiecie, najpierw powiedział o tym, że eksperymentował na dzieciach nie będzie, a później powiedział, że będzie debatował na ten temat z żoną, jak to w ogóle już wejdzie. Czyli to było 2 dni przed wejściem antidotumowania, bo antidotumy dla dzieci weszły chyba od 15 grudnia, z tego co kojarzę, 15 albo 13, tak mi się zapamiętało. Nie znalazłam jeszcze takiej informacji, więc jeśli wiecie, co na ten temat Rzecznik Praw Dziecka, to dajcie mi znać. I tak, jak dla mnie, z jednej strony nie zaantidotumowali się, to ich sprawa, nie? Wiecie, że ja nie jestem za przymusem kogokolwiek do czegokolwiek. Jestem ostatnią osobą, która chciałaby kogokolwiek do czegokolwiek przymusić. Jednak powinni sprawę chyba postawić jasno, nie? Tak. Chcielibyśmy, aby wszyscy ci, którzy chcą się, mieli możliwość antidotumowania, ewentualnie jak są zapytani, czy są zaantidotumowani, powinni odpowiedzieć wprost nie, bo no jednak to są wiceministrowie, czegoś od nich wymagamy, tak? Już nie mówię o Pawłowicz Krystynie, sędzi Trybunału Konstytucyjnego, chociaż jak ona jest niezaantidotumowana, to przynajmniej możemy wierzyć w to, że jak sprawa trafi do Trybunału Konstytucyjnego, to Kryśka stwierdzi, że jest to niekonstytucyjne przymuszać kogoś do antidotumowania i sprawa rozejdzie się po kościach. Znaczy pewnie dlatego w Polsce nigdy te antidotumy nie będą obowiązkowe, tak jak w innych częściach Europy. Chociaż z drugiej strony taka Krystyna Pawłowicz pewnie ani do kina nie chodzi, ani na basen również, a na basenach czy w kinie już obowiązuje ten limit osób dla ileś tam osób, chyba 30% niezaantidotumowanych może tylko wejść, więc jeśli nie zmieścisz się w limicie i nie masz Green Passa ze sobą, to nie wejdziesz na basen czy do kina. Nie wiem, jak to jest w restauracjach, bo dawno nie byłam w żadnej restauracji. No, dawno nie byłam. Chyba że zaliczamy McDonald's w galerii, ale chyba nie. Bo tam nikt tam takiego czegoś nie wymaga. Dawno nie byłam w takiej restauracji, gdzie, wiecie, przychodzi kelner, siadasz przy stoliku. Jakoś nie ma czasu na takie wariacje życiowe, więc nie wiem, jak to wygląda, czy też oczekują pokazania Green Passa. Jak byliście, to dajcie znać, ale najlepiej z większych miejscowości, bo w mniejszych miejscowościach to już wiemy. Już się dowiedziałam, że wirusów tam nie ma. Fakt faktem, w moim rodzinnym mieście też zauważyłam, że wirusa nie ma. Wszyscy żyją, mają się dobrze, chociaż ostatnio pisano, że tam jest bardzo duży odsetek kwarantanny, tylko że znam osobiście teraz z mojego rodzinnego miasta chyba 5 osób jest na kwarantannie. Oczywiście nikt nie jest chory, tylko miał kontakt z osobą zakażoną, z czego dwie osoby, które są na kwarantannie, są zaantidotumowane, więc dobrze się składa, nie? No, także czy możemy powiedzieć o hipokryzji rządu? O hipokryzji mogłabym powiedzieć, jeśli te osoby stałyby na mównicy i namawiały do antidotumowania, a same by tego nie zrobiły. To, że pan premier, czy pan Niedzielski, czy pan Kaczyński, czy inny pan, który jest zaantidotumowany i do tego namawia, to jedno, a to, że ktoś się nie zaantidotumował i do tego nie namawia, to jest druga rzecz. Czy jest tu miejsce na hipokryzję? No jeśli podliczymy, że oni należą do rządu, tylko ten rząd też nigdy nie był jakiś proantidotumowy. No nie możemy mówić, że jest, tylko Niedzielski ostatnio tak wyskakuje poza szereg, ale myślę, że dlatego, że Unia Europejska kładzie jakieś naciski i nie chciałby stać się pośmiewiskiem w razie W, jak coś się stanie i wolałby być tą osobą, która mówiła, a nie mówiłem. Nie? Powinniście się zaantidotumować, powinniśmy wszystko zamknąć w piździec i powinniśmy wszystkich wysłać na kwarantannę. Bo teraz Omikron na tyle szaleje, że gdzieś czytałam, że 30% przedsiębiorstw nie będzie miało pracowników, bo wszyscy będą na kwarantannie, no bo Omikron jest bardzo zaraźliwy rzekomo. Pracownicy Omikron, już wam mówię. <laughs> O, to już w ogóle trafiłam. Omikron. Niezbędni pracownicy mają mieszkać w miejscu pracy. Coraz więcej firm w Niemczech ma plany awaryjne na wypadek drastycznej utraty pracowników z powodu Omikronu. Koncern energetyczny E.ON przygotowuje miejsca zakwaterowania dla pracowników bezpośrednio przy miejscu pracy. Kojarzy mi się trochę to, jak moja mama pracowała w fabryce czołgów. Tak, robiła części do czołgów i tam mieli, jak opowiadała, takie materace ze ściany wyciągane, że w razie wojny to będą napieprzać te części do czołgów, części do karabinów i tam będą mieszkać i spać. No i taką miała umowę, że mimo tego, że miała dzieci, to musiała zostawić to wszystko i siedzieć w tej fabryce. Na szczęście akurat tak się udało, że fabrykę później przerobili na fabrykę samochodów i robiła części do samochodów. Ale no, tak mi się to skojarzyło, nie? Ale to nie ten temat, a chociaż też ciekawostka. O, Omikron może sparaliżować rynek pracy. Nawet 100 tysięcy przypadków zakażeń dziennie to najnowsza prognoza rozwoju piątej fali epidemii. Wszystkiemu winny jest wariant Omikron. Takie liczby mogą oznaczać katastrofę dla polskiej gospodarki, bo z rynku nagle zniknie nawet grubo ponad milion pracowników. Luty i marzec mogą być pod tym względem trudne dla pracowników, mówi w Business Insider Polska ekspert rynku pracy. Tak, gdzieś tam pozmieniali zasady kwarantanny w Polsce, w ogóle zasady izolacji według mnie też powinny być zmienione. Gdzieś tam ktoś kmini nad tym, że osoba bezobjawowa to po co ma iść na izolację, skoro nie ma objawów.
I na izolację powinna iść osoba z objawami. I z jednej strony powiecie mi, można sobie stwierdzić, no okej, no to ma to sens, no bo jak czujesz się dobrze, to idź i pracuj. Ale z drugiej strony powiedzcie mi w takim razie, po ciula izolacja dla tej osoby chorej. To znaczy tak, no z jednej strony wiadomo, że nie wyjdzie z domu, bo jest chora, tak? Jeśli ma objawy, no to czuje się na tyle źle, że nie ma ochoty wychodzić z domu. Z tym, że z tego, co już zdążyłam zauważyć, no to osoba zantidotumowana, Boże, już mi z tymi antidotumami w głowie, osoba z objawami i osoba bez objawów zarażają tak samo. Więc w ogóle może dajmy sobie spokój już z tą izolacją. Kto się źle czuje, niech siedzi w domu, no bo jak się źle czuje, to nie ma co łazić. Może po prostu jakieś przymusowe L4 niech ludzie dostają i tyle, niech nie łażą, żeby nie rozprzestrzeniać tych kichania i kaszlenia. A cała reszta niech żyje jak żyje, no bo co? No co zrobimy? No co? No nic nie zrobimy. Już to już jest na tyle męczące, że no na wprowadzanie nowych restrykcji to ja się nie zgadzam. Myślę, że już mamy tak długo do czynienia z tą pandemią, że nasz rząd powinien znać wyjścia z tej sytuacji takie, żeby były dobre dla wszystkich Polaków. Nie wiem, jak tam się czują urzędnicy na pracy zdalnej, odpoczywają. Mam nadzieję, że odpoczną, może przestaną być tacy wredni, jak wrócą do roboty. To głupota, nie? Urzędnicy na pracę zdalną. No. Także z jednej strony nie zgadzam się z tytułem, chyba mnie nie słychać, z jednej strony nie zgadzam się z tytułem Onetu, jeśli chodzi o hipokryzję i mimo tego, że do Krystyny Pawłowicz mam dużo żalu i nie za bardzo za nią przepadam i mimo tego, że pan Macierewicz ma nierówno pod kopułą, a Patkowski odpowiada za Polski Ład i nie wiem, co on robi u nas w rządzie w ogóle i dlaczego on się tam pojawił, to czy można ich nazwać hipokrytami, skoro nigdy nie mówili o tym, żeby się szczepić? Chociaż sprawdzę. Krystyna Pawłowicz o szczepieniach. Trybunał Konstytucyjny orzeknie, czy szczepienia ochronne, szczepienia obarczone są dużym ryzykiem powikłań. Krystyna Pawłowicz była jedną z 41 posłów PiS, którzy nie wzięli udziału w głosowaniu. No i sorry, no jak Kryśki nie lubię, jak Patka nie lubię, jak Macierewicza nie lubię, bo to są takie bardzo skrajne osoby, nie? Takie osobistości, które gdzieś tam tkwią w głowach Polaków i robią im taką zadrę, nie? Że tak kojarzą się konkretnie z jedną rzeczą, która bardzo boli, jak ten Smoleńsk, Polski Ład i Konstytucja. No to jest takie... No po prostu moje przekonania są takie, że no nie wiem, czy ich polubię kiedykolwiek, ale nie mogę zarzucić w tym momencie hipokryzji. Tak w tym momencie muszę stanąć w obronie Krystyny nawet.
Nie zaantidotumowała się, no to co? Nie ma obowiązku antidotumowania. Czy jest hipokrytką? Uważam, że nie. Przecież nikogo do tego nie namawia. Dajcie znać, kochani, czy myślicie, że to są hipokryci jednak? Czy jednak Onet się myli i zrobił taką ciulowatą narrację, bo czekam teraz na podsumowanie polityków z innych partii, nie tylko z partii rządzącej. Może się dowiemy jakichś zaskakujących rzeczy, bo ja nie znalazłam tego. Muszę przysiąść nad tym, jak to zweryfikować, bo tak na szybko nie mogłam sprawdzić. Nie mogłam wejść w te raporty, ale jak mi się uda, to oczywiście kontynuacja odcinka będzie. Także zapraszam, kochani, żegnam się z wami. Muzyczka na koniec odcinka specjalnie dla was taka świetna, a ja żegnam. Pa.
I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon.